I czy teraz mamy nowego dzwoniącego? Zaraz zobaczymy. Witam serdecznie, Krisso, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór panu, jest pan nowym widzem?
Tak.
Dobrze, jak ma pan na imię?
Rafał.
Witam, panie Rafale, i bardzo proszę datę urodzenia.
23.
Tak? Tak?
Miesiąc?
Miesiąc teraz, tak. Aha, 23, tak?
Tak.
Dobra, i który rok?
95. 8.
Dobrze.
Przepraszam bardzo.
Jeszcze raz?
85.
85, dobrze. I co pytamy, panie Rafale?
A czym się wiedzieć, jakie jest moje perspektum życia?
Ale ładnie pan to sformułował. Perspektum życia. No dobrze, panie Rafale, zobaczymy. Na każdy temat w takim razie. Jakie jest pana perspektum życia? Już sprawdzę. Panie Rafale, można się rozłączyć, słuchać w telewizji. Ale panie Rafale, ja mam nadzieję, że pan nie ma praw autorskich do słowa perspektum, bo chyba zacznę go używać, kochani. Jak będę was tutaj zapraszał do dzwonienia, to chyba zacznę tak mówić. Sprawdźcie wasze perspektum życia. Bardzo fajne. Dobrze, pan Rafał. 20 marca 85. Prawda, panie wydawco, że Rafały to są pomysłowe chłopaki? Taki z tego wniosek. Prawda? Nie słyszę pana wydawcy. Pan wydawca wyłączył się. Tak, <laughs> nie powiem jakie chłopaki. <laughs> Dobra, już prawie bym powiedział. Dobra, okej. <laughs> Okay. Zaje fajne. O, zaje fajne są to chłopaki. Tak można chyba. 20 marca 85, pan Rafał. Sprawdzamy. Oj, drodzy państwo, tak to jest, jak się człowiek nie wyśpi przed programem, to już majaczę trochę. Dobra. Panie Rafale, jeżeli chodzi o pana perspektum takie właśnie przyszłościowe, sytuacja jest taka. Generalnie troszeczkę problemów zdrowotnych zaznaczających się z pana dolnymi kończynami. Pan musi uważać na swoje nogi, na urazy. Ja mam wrażenie, że jest pan osobą, która dosyć aktywnie uprawia sport.